Wariacie, wiedziałeś o tym, że jak wyrwiesz swojej kobiecie jednego włosa z głowy, takiego długiego, to będziesz w stanie związać kilkanaście złotych smoczych monet i je unieść, bez urwania włosa. Serio, stary. Ludzie totalnie nie doceniają, jak wytrzymałe są włosy. Niby cienkie, niby delikatne, ale mają niesamowitą siłę, wariacie. A jakbyś splótł razem połowę włosów z głowy swojej kobiety, będziesz w stanie unieść jeden z tych ciężkich samochodów. I włos się wcale nie przerwie, bo ma taką siłę utrzymania, że to aż trudno uwierzyć. Teraz wyobraź sobie, gdybyś obciął swojej kobiecie wszystkie włosy z głowy i splótł je razem. Wiesz, co wtedy by się stało? Wariacie, będziesz w stanie unieść pierdolonego wieloryba, a on waży od chuja i trochę. To jest po prostu szok. Włosy są jak naturalna stal, tylko bardziej giętkie.